Zimowa noc tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku. Gdzieś w głuchych lasach Podlasia, w małej chatce krytej strzechą, płonie świeca. Przy stole siedzi kobieta, jej oczy błyszczą w migotliwym świetle, a na talerzu przed nią leży coś, co niegdyś było ludzkie. Zanim przejdziemy do historii rodziny Wroblewskich, ostrzegam, to, co usłyszycie, może na zawsze zmienić sposób, w jaki postrzegacie granice ludzkiej desperacji. Rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty siódmy. Polska pod zaborem rosyjskim przechodzi przez jeden z najtrudniejszych okresów w swojej historii. Cztery lata po upadku powstania styczniowego, represje carskie osiągają szczyt swojej brutalności. Wszędzie stacjonują kozackie garnizony, szlachta polska masowo wysyłana jest na Syberię, a chłopi pozostają na łasce losów ziemi, która nie należy już do nich. W małej wsi Borowina, ukrytej między gęstymi lasami sosnowymi około trzydziestu kilometrów na północ od Białegostoku, życie toczy się według odwiecznych reguł. Zimą śnieg zalega po same dachy chat, a jedyną drogą do świata zewnętrznego jest wąska ścieżka prowadząca przez bagna i puszcze. To tutaj, na skraju cywilizacji, mieszka rodzina Wroblewskich: Michał, jego żona Katarzyna i ich pięcioro dzieci. Michał Wróblewski to mężczyzna po czterdziestce, wysoki i kościsty, z głęboko osadzonymi oczami i zaroślą czarną brodą. Pracuje jako drwal, choć po represjach popowstaniowych praca staje się coraz trudniejsza do znalezienia. Rosyjska administracja preferuje robotników z głębi imperium, a miejscowych traktuje z podejrzliwością. Katarzyna, jego żona, to kobieta cicha i pobożna, która przed śmiercią swojej matki nauczyła się czytać, rzadkość wśród chłopek tamtych czasów. Ich dzieci, dwunastoletni Józef, dziesięcioletnia Agnieszka, ośmioletni bliźniacy Stanisław i Franciszek oraz czteroletnią Marysią, są ich jedynym światłem w ciemnościach codzienności. Rodzina żyje w drewnianej chacie z jedną izbą, gdzie wszystko się dzieje: gotowanie, spanie, modlitwa i praca. Na podwórku stoi mała stodoła, kilka kur i jedna krowa, która jest ich najcenniejszym dobytkiem. Las dostarcza im drewna na opał, grzybów i jagód latem, a rzeka płynąca nieopodal ryb, gdy tylko przyroda pozwala. Zima tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego i tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku okazuje się wyjątkowo sroga. Śnieg zaczyna padać już w październiku i nie przestaje przez całe miesiące. Temperatury spadają tak nisko, że nawet miejscowi starcy nie pamiętają podobnych mrozów. Rzeka zamarza na metr w głąb, a las milknie, nawet wilki chowają się w swoich norach. Pierwszym ciosem dla rodziny Wroblewskich jest śmierć krowy w grudniu. Zwierzę, które było podstawą ich przetrwania, zdycha na tajemniczą chorobę, która rozprzestrzenia się po okolicy. Bez mleka, bez mięsa, bez skór na ciepłą odzież, rodzina zostaje skazana na wegetację z resztek zapasów na zimę.
Michał próbuje znajdować pracę w okolicznych wsiach, ale wszędzie słyszy to samo: nie ma roboty, nie ma pieniędzy, nie ma jedzenia. Bogatsi chłopi zamykają się w swoich domach i strzegą swoich zapasów. Miejscowy młyn przestaje działać, bo młynarz, Niemiec z pochodzenia, zostaje wydalony przez rosyjską administrację pod zarzutem współpracy z powstańcami. Do końca grudnia rodzina Wroblewskich zjada ostatnie ziemniaki, ostatnią słoninę, ostatnią garść kaszy. Katarzyna topi śnieg, żeby mieć wodę, a z kory sosen próbuje warzyć jakiś bulion, który mógłby oszukać żołądki dzieci. Ale dzieci słabną z dnia na dzień. Najpierw przestają się bawić, potem chodzić, wreszcie przestają płakać z głodu, nie mają na to siły. siódmego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku, w święto Trzech Króli, mała Marysia nie budzi się rano. Czteroletnia dziewczynka, najsłabsza z rodzeństwa, odchodzi w nocy, po cichu, jak zdmuchnięta świeca. Katarzyna znajdzie ją rano, zimną i sztywną, przytulającą szmacianą lalkę, którą sama jej uszyła przed rokiem. Michał i Katarzyna siedzą przy ciele córki przez cały dzień. Nie mają siły na płacz, nie mają siły nawet na modlitwę. Pozostałe dzieci patrzą na nich wielkimi, zapadniętymi oczami, nie rozumiejąc jeszcze, co się stało, ale wyczuwając, że coś nieodwracalnego właśnie nastąpiło. Wieczorem Michał wychodzi na dwór, żeby wykopać grób. Ale ziemia jest twarda jak skała, zamarznięta na półtora metra w głąb. Jego siekiera odbija się od zmarzliny, nie robiąc nawet zadrapania. Wraca do domu załamany. Ciało Marysi zostaje na razie w stodole, owinięte w jedyną ciepłą kołdrę, jaką mają. Kolejnej nocy Katarzyna nie może spać. Leży obok pozostałego rodzeństwa, słucha ich cichego, urwanego oddechu i wie, że niedługo będzie musiała wyjść na dwór po kolejne małe ciało. Stanisław, jeden z bliźniaków, ma już gorączkę. Jego czoło pali, ale ciało trzęsie się z zimna. To wtedy, w najczarniejszą godzinę przed świtem, myśl pojawia się w głowie Katarzyny. Myśl tak straszna, że najpierw próbuje ją odeprzeć, ale im więcej o niej myśli, tym bardziej staje się dla niej logiczna. Marysia już nie żyje. Nie może jej uratować. Ale może uratować pozostałe dzieci. Następnego dnia Katarzyna mówi Michałowi, że chce zostać sama z ciałem Marysi w stodole, żeby się z nią pożegnać. Michał, sam wycieńczony, nie ma siły protestować. Zostaje z dziećmi w izbie, próbując je czymś zająć, choć one leżą już prawie bez ruchu. W stodole, przy zwłokach córki, Katarzyna po raz pierwszy w życiu staje się kimś, kim nigdy nie myślała, że mogłaby zostać. Bierze nóż kuchenny, który przyniosła ze sobą, i patrzy na małe ciało. Jej ręce trzęsą się, ale nie z zimna, z przerażenia przed tym, co zamierza zrobić. Pierwszą rzeczą, jaką robi, to zanosi się płaczem. Płacze tak cicho, jak tylko potrafi, żeby nikt w domu jej nie usłyszał. Płacze ze żalu, ze wstydu, z rozpaczy, ale też, choć nie chce się do tego przyznać, z ulgi, że ma jakiś plan.
To, co dzieje się potem w stodole, to granica między życiem a śmiercią, między człowieczeństwem a czymś innym. Katarzyna robi to, co musi, szybko i sprawnie, jakby nie myśląc o tym, co robi. Potem owija części ciała Marysi w płótno i chowa je w skrzyni, która służyła do przechowywania ziarna. Wieczorem gotuje pierwszy posiłek od tygodni. Mówi Michałowi i dzieciom, że znalazła w stodole zapomniany kawałek słoniny, schowany za belkami. Michał jest zbyt głodny i zbyt słaby, żeby zadawać pytania. Dzieci też nie pytają, po prostu jedzą, pierwszy raz od bardzo dawna najadając się do syta. Następne tygodnie to powolne zstępowanie rodziny Wroblewskich w spiralę, z której już nie będzie powrotu. Katarzyna, która przekroczyła pierwszą granicę, odkrywa, że kolejne są łatwiejsze do przeskoczenia. Gdy kończy się zapas słoniny, który miał trwać kilka dni, a Stanisław nadal ma gorączkę i już prawie nie oddycha, Katarzyna zaczyna czekać. Nie chce przyspieszyć jego śmierci, nie jest morderczynią, jak sama sobie tłumaczy, ale wie, że już niedługo będzie miała kolejny zapas. Stanisław umiera dwunastego lutego, w nocy. Tym razem Katarzyna nie płacze. Idzie do stodoli z ciałem syna i robi to, co robiła już wcześniej. Jest w tym sprawniejsza, szybsza. Jej ręce już nie drżą. Michał, który widzi, że żona jakoś radzi sobie ze znajdowaniem pożywienia, przestaje zadawać pytania. Jest zbyt wdzięczny za to, że rodzina nie umiera z głodu, żeby analizować, skąd bierze się to jedzenie. Poza tym coś w jej oczach powstrzymuje go od pytań. Coś, czego nie potrafi nazwać, ale co każe mu trzymać język za zębami. Pozostałe dzieci, Józef, Agnieszka i Franciszek, zaczynają odzyskiwać siły. Mają więcej energii, zaczynają znowu się bawić. Józef, najstarszy, czasem patrzy na matkę dziwnie, jakby chciał coś powiedzieć, ale nigdy tego nie robi. Agnieszka po cichu pyta, kiedy wróci Marysia i Staszek, ale rodzice mówią jej, że pojechali do cioci do miasta i wrócą na wiosnę. W marcu, gdy śnieg w końcu zaczyna topnieć, do wsi Borowina przyjeżdża kozacki patrol. Żołnierze szukają dezerterów z carskiego wojska i sprawdzają dokumenty mieszkańców. To rutynowa kontrola, ale dla rodziny Wroblewskich staje się początkiem końca. Jeden z kozaków, młody chorąży imieniem Aleksiej, zauważa, że w chacie Wroblewskich jest tylko troje dzieci, podczas gdy w dokumentach figuruje pięcioro. Pyta Michała, gdzie są pozostałe dzieci. Michał, zaskoczony pytaniem, pletoce coś o tym, że pojechały do rodziny w odległej wsi. Aleksiej, którego szkolono w wykrywaniu kłamstw podczas przesłuchań, wyczuwa, że coś jest nie tak. Postanawia zostać w Borowinie na kilka dni i przyjrzeć się sytuacji dokładniej. Zatrzymuje się u sołtysa, ale często spaceruje po wsi, obserwuje mieszkańców, słucha plotek. To od starszej kobiety, która mieszka najbliżej Wroblewskich, dowiaduje się o dziwnych dymach wydobywających się z ich komina o nieparzystych porach, o tym, że Katarzyna często chodzi do stodoły w nocy, o tym, że dzieci Wroblewskich, które jeszcze niedawno wyglądały jak szkielety, nagle stały się zdrowe i rumiane. czternastego marca Aleksiej postanawia przyjrzeć się stodole Wroblewskich. Robi to wieczorem, kiedy rodzina siedzi w izbie. Przekrada się przez podwórko i wnika do środka budynku. To, co znajduje w starej skrzyni po ziarnie, na zawsze zostanie wyryte w jego pamięci. Aleksiej wraca do sołtysa w stanie szoku. Przez całą noc nie może spać, a rano zjeżdża do Białegostoku, żeby zawiadomić swoich przełożonych. Po trzech dniach do Borowiny przyjeżdża cały oddział carskiej żandarmerii. Aresztowanie rodziny Wroblewskich odbywa się w zupełnej ciszy. Nikt nie stawia oporu, nikt nie krzyczy. Katarzyna patrzy na żandarmów pustymi oczami, jakby widziała ich z bardzo daleka. Michał drży, ale nie ze strachu, ze zrozumienia. Wreszcie wie, co jadł przez te wszystkie tygodnie. Dzieci Józef, Agnieszka i Franciszek są zabierane do sierocińca w Białymstoku. Nigdy więcej nie zobaczą swoich rodziców. Podczas przesłuchania Katarzyna przyznaje się do wszystkiego. Mówi spokojnie, bez emocji, jak gdyby opowiadała o gotowaniu zwykłego posiłku. Tłumaczy, że nie miała wyboru, że wolała uratować żywe dzieci niż pozwolić im umrzeć z głodu obok ciał martwych, że to była jej powinność jako matki. Michał przez długi czas milczy, a potem też przyznaje, że wiedział. Nie od początku, ale wiedział. I jadł, bo wolał żyć w kłamstwie niż umrzeć w prawdzie. Proces rodziny Wroblewskich staje się sensacją w całej guberni grodzieńskiej. Gazety w Petersburgu piszą o polskich kanibalach, używając tej tragedii jako argumentu przeciwko dzikości podbitej ludności. Katarzyna zostaje skazana na dwadzieścia lat katorgi na Syberii, gdzie umiera po trzech latach. Michał otrzymuje piętnaście lat i także nie dożywa końca wyroku. Ale prawdziwa tragedia to nie ich los. To pytanie, które zostaje w powietrzu po zakończeniu procesu. Gdzie jest granica między miłością rodzicielską a bestialstwem? Gdzie kończy się desperacja, a zaczyna zbrodnia? Mieszkańcy Borowiny nigdy więcej nie rozmawiają o rodzinie Wroblewskich. Ich chatę spalają jeszcze przed procesem, a miejsce, gdzie stała, zarasta pokrzywami i chaszczami. Ale pamięć pozostaje. Pamięć o tym, że nawet najbardziej zwykli ludzie, postawieni w skrajnych warunkach, potrafią przekroczyć wszystkie granice człowieczeństwa. Czy Katarzyna Wroblewska była potworem? Czy była matką, która robiła wszystko, żeby uratować swoje dzieci? Czy może była po prostu człowiekiem, który stanął przed wyborem, którego nikt nigdy nie powinien dokonywać? To pytanie pozostaje bez odpowiedzi. Tak jak pozostają bez odpowiedzi pytania o to, ile jeszcze takich rodzin zginęło w tamtą okrutną zimę, ile jeszcze granic zostało przekroczonych w imię przetrwania, o których nigdy się nie dowiemy. Borowina istnieje do dziś. To spokojne miasteczko, gdzie nic złego się nie dzieje. Ale starsi mieszkańcy nadal opowiadają swoim wnukom o zimie tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku, o czasach, gdy nawet najlepsza matka mogła stać się kimś, kim nigdy nie powinna zostać. Co myślisz o tej historii? Czy Katarzyna Wroblewska zasługuje na potępienie, czy na zrozumienie? Zostaw swój komentarz poniżej i podziel się tym, co czujesz po wysłuchaniu tej mrocznej opowieści z polskiej historii.